Tu z tej strony Beata. Wracamy po dłuższej przerwie i zapraszam na zajęcia z obciążeniem. Głęboki wdech, wydech, wdech, wydech. Szeroko i auty. Jesteśmy po wakacjach, mamy masę i dobrze, i teraz będziemy robić rzeźbę. I dokładamy ręce. Krótka rozgrzewka. Razem. Kolana ugięte do tyłu. Pamiętajcie o wodzie do picia. I w górę. Hop, hop. Marsz. Kilka pajacyków. Kilka przysiadów. Odstawiamy nogi w bok, daleko. Boksy. Oddychaj. W górę. Podskoki. I odstawiamy raz jedną nogę, raz drugą. Akcenty przód i ręka do nogi. Kolana wysoko. Krążenia ramion. I marsz. Wiem, pisałyście panie, że przeszkadza stukot o panele. No niestety nie mam takiej dużej maty, ale myślę, że to nie jest aż taki problem. Wdech, wydech. I bierzemy ciężarki. Ja mam trójeczki, ale wy zacznijcie sobie od jedynek, od cokolwiek. Może to być dwie butelki wody 0,75 litrowe, jakie po prostu macie. Ja mam akurat ciężarki 3-kilogramowe.
Szerokość bioder, barki do tyłu i mocno hop i w bok. Hop i w bok. Pracujemy nad ramionami i w bok. Drugie ćwiczenie, góra i opuść. Raz, dwa i opuść. Proste bardzo ćwiczenia. Zatrzymaj i raz jedna ręka w dół, raz druga. Jedna, druga. Zatrzymaj i razem raz, dwa, raz, dwa. I dwa. Następny zestaw. Nogi szerokość bioder. Ja może boczkiem, boczkiem. Ciężarki przed sobą. Opuszczamy i tylko wspinamy się na paluszki. Hop. Dosłownie 10 razy. I góra. I góra. I góra. Wstajemy. Ręce mocno trzymają ciężarki, plecy proste i tylko to. Mocno ręce do tyłu. 7, 8, 9, 10. Kolejne ćwiczenie. Opadamy, ręce w górę i wyprost.
Szeroko. Przysiad, pięty w górę i góra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze dwa razy. Stajemy dalej w rozkroku i mamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Stajemy w rozkroku i mocno. Lewa do prawej, prawa do lewej. Obciążenie jest też bardzo ważne w rzeźbie. Po prostu będzie szybciej, szybszy efekt. Wydech, wdech, wydech, wdech. Ostatni raz. I teraz mocno naskok, góra, zejście. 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 Hop, hop, hop. Ostatni raz. I teraz hop, hop, hop.
Ostatni raz ciężarki przed sobą i schodzimy raz na jedną stronę, na drugą. Raz, dwa. Raz, dwa. I dwa. Prawa noga z tyłu, prawa ręka z tyłu i akcentujemy. Mocno pracuje lewa strona, lewy pośladek. Zmiana strony. I mocno. Stopa przed stopę. Wydech, wdech. Wydech, wdech, wydech i wdech. Kolejny zestaw ćwiczeń. Ciężarki w górę. Góra, szeroko, góra i przód. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Prawa noga z tyłu. Robimy przysiad i tylko puls. Plecy proste. Mocno pracuje lewa strona. Zmiana. Plecy proste.
6, 8, 9, 10. Stopy szeroko, ciężarki przed sobą, przysiad i mocno ramiona w górę. I wspinamy się na palce. Raz, dwa, raz, dwa. I dwa. Wstajemy. Prawa noga w tył, nisko. Lewa noga w tył i nisko. Prawa noga w tył, staramy się dotknąć kolanem do podłogi. Ciężarki nas ciągną. Mocno pracują wewnętrzne i zewnętrzne ud. I kolejne ćwiczenie. Lewa noga do tyłu, prawa z przodu i mocno ciężarek z prawej ręki do przodu. Raz, dwa, siedem, 8, 10. Zmiana. Raz, dwa, trzy, 6, 7, 8, 9 i 10. Wstajemy, barki do tyłu, nogi szerokość bioder i mocno ręce do góry proste, do tyłu i powrót. Do góry, do tyłu i powrót.
Raz, dwa, trzy, w dół, w górę, powrót. Ostatni raz i powrót. Pamiętajcie, że po każdym treningu, żeby się porozciągać, żeby nie było zakwasów. I zapraszam na kolejne treningi z obciążeniem.